I dalej ma 13 lat. I ma jakiegoś vloga w ogóle wrzuconego i tytuł się nazywa tak. Moje 13 urodziny zatrzymała nas policja. <laughs> Przecież kurwa, jak? Kurwa, wypuścili w końcu te wszystkie dzieci z piwnicy. O nie! O nie, kurwa. OMG, stinky cheese, nice. Wypuść nas, wypuść nas, proszę Lenka, wypuść nas. Chcemy wyjść. <laughs> Proszę Lenka. <laughs> Co tam moi kurwa poddani, nie ma chuja.
Na tym.
Ciekawe czemu chłopacy.
Oczywiście.
Na tarasie? Oczywiście bezalkoholowe.
Tak.
Ja pierdolę. Przecież mógł jej w oko wykurwić.
No to...
A w ogóle, kurwa, i dobra, teraz straszna historia, nie? Straszna historia. Moja mama mi opowiadała, że bo moja mama tam jest na tym, jest teraz w Niemczech i tam jest taki ziomek, który przyjechał do pracy i ten, przestań!
Jeszcze 2 lata.
I ten przyjechał do pracy no i normalnie miał taki bidon, nie? Miał bidon taki z kawą i w ogóle ze wszystkim. I były bardzo duże temperatury, nie? Bardzo duże temperatury. No i ziomek poszedł sobie z tym bidonem, bo chciał wylać kawę i chciał sobie dolać jakby świeżą, nie? I stary, czajcie, że coś się stało w ogóle, że takie ciśnienie się zrobiło w tym i jak on otwierał, to to normalnie wyrzuciło do góry i oko stracił? Pojebane, nie? Uważajcie, kurwa, jak otwieracie jakieś takie rzeczy w takie temperatury, to uważajcie, bo nie wiadomo, nie wiem, po prostu tak się chyba nagrzało, że w momencie, kiedy otworzył jakby, wiesz, otworzył ten bidon, czy co to było taki, wiesz, co trzyma temperaturę, to normalnie wystrzeliło do góry i gościu oko stracił, nie? No, pojebane, uważajcie, uważajcie, bo to zawsze jak otwieracie takie rzeczy czy coś, bo to kurwa się dzieją takie... Głupi przypadek w ogóle, no kto by się spodziewał, że stary, otwierasz ten i ci nagle coś się stanie, nie? Dlatego uważajcie na siebie, jak otwieracie przy takich temperaturach, bo to kurwa nie wiadomo w ogóle co się dzieje, nie? No, przejebane.
To ma być w sufit, to jest w sufit. Weźcie
A dzisiaj jeszcze zapraszamy na imprezę o godzinie 17.
Tak, ale to już dzisiaj.
Ej, oni są już najebani.
Już nie opłaca i spać. Za 17 godzin! Ciocia, za 17 godzin.
Jeszcze 17 godzin jeszcze! Ciocia, ciocia, jeszcze 17 godzin! I samo mam pytanie.
Tak.
I samo mam wyzwanie.
Zapraszam na moje 13 urodziny!
<laughs> Ja pierdolę. Oj.
Zapraszam na moje 13 urodziny!
<laughs>
Happy birthday to you.
Co to za nuta?
Happy birthday.
Yeah! Pierdolone lody! O, co tu macie za prezent? Co za kurwa tanie gówno? Poudaję, że się cieszę, kurwa, ale wiesz, mojej wypłaty kurwa nigdy nie Co i kurwa kupili?
Dziękuję bardzo! O wow!
Wow, piórnik! Na więcej cię kurwo nie było stać, tylko piórnik z Guessa? Co to za gówno?
Happy birthday to
Kurwa, pracownicy Footlockera przyszli, nawet nie przynieśli butów żadnych, nie? Czy oni mają wszyscy kurwa Yeezy slidy? Czy mi się coś pojebało? Ej, kurwa, na bogato!
Ale super! Tak! Są Jelly Straus, to są mega rzeczy. No! To są lody, lody! Lody!
Wow, dostałem skittlesy, kurwa! <laughs> A wiesz, jaka jest moja dzienna wypłata? 15 tysięcy dolarów z YouTube'a. <laughs> Ty kupujesz, kurwa, mrożone skittlesy?
Ty masz, ale ładne! To jest ta lupa!
No je.
Jocie, ale się...
Ale gów!
Ej, powiedz jej, że pięknie rysuje ślicznie i że mega jej dziękuję. Ale piękna, dziękuję bardzo. Ale ładne. Teraz swoim uśmiechem.
Udaje, że czyta, udaje, że czyta.
Ale super. Kosmetyczka, jaka piękna. Takie piękne. O, kocham tą biżuterię taką.
Ej, ale Lenka się w chuj nauczyła dobrze reagować pod filmy, nie? Takie gówno dostać i się jeszcze cieszy, kurwa, nie? <laughs>
Jeszcze kilka lat i Lenka będzie useless.
Co ty mówisz, kurwa? Debilu. Ale Marcel ma fresh cut? A gdzie jest, kurwa, Marcel? Tu? Nie, to nie jest jego głowa.
Śliczne.
Ale super! O ja, ale ładna!
Ma buskuta? A, tu! No. Wow! Poggers!
Ale piękne, ja cię dziękuję!
Dobra, dawajcie Diamond Tester.
Tak. Ananas super, śliczny! I czupa czup! Te
<laughs> Co ja tu kurwa robię? Nie płacą mi kurwa i przytrzymują moich rodziców, żebym tam była, nie?
Jak chuj Lenka jak tylko skończy 18 lat, to odpala OnlyFans i będzie kaska na spermolcach trzepana.
Co ty mówisz?
Ciekawe, co na to rodzice X.
Ona nie odpali, stary, takich rzeczy. Ogarnij się. <clears throat>
pomadki, mega, one są mgiełka od Victoria's Secret, ale mega dziękuję, ja ją tak mega chciałam.
Ej, dobra, ja kurwa w wieku 13 lat dostawałem kurwa Mighty Beans, a ona dostaje z Victoria's Secret kurwa ten, to jest jakieś pojebane. Ludzie, obudźcie się kurwa.
Ja cię, ale mega to chciałam, to ja.
Co to kurwa jest? Brown Big Shots. Warm Deep Brown.
O, ta mgiełka pomarańczowa, mi jej brakowało, bo ja miałam balsam, a nie miałam tej mgiełki, ja ją mega chciałam.
A, do brwi.
Dobra, otwieram. Ale super!
Wow! To sam kurwa lustro.
Niech żyje, żyje nam! 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam!
A kto?
Lena! Dziękuję, dziękuję.
Zdrowia, szczęścia, pomyślności, spełnienia marzeń.
Dziękuję.
To tylko tyle, mamo? <laughs> Nie było coś więcej? Jakieś Ferrari nie miało podjechać? Pff, no dobra, kurwa. <laughs> Fajnie, że się postarała, nie?
Co, kto wchodzi?
Co tu się dzieje?
No to ja wchodzę, Dobra.
360 stopni, ręka, tak?
Uwaga, 5, 4, 3, 2, no i lecimy!
Everybody, can you feel the groove? Grab somebody, let it go. Ooh, everybody, can you feel the groove?
Fotobudka.
Grab somebody, let it go.
Oni tu mają większy sprzęt niż na niektórych kurwa dożynkach, nie? To jest pojebane. Patrzcie, oni to mają dmuchany kurwa zamek, rozumiesz to? Dożynki kurwa w twoim mieście. Jedno stoisko kurwa z kiełbasą i pajda ze smalcem i kurwa nie wiem, konfetti, a oni tak, dmuchany ten, tutaj fotobudka kurwa, nie? Kiedy twój duo mówił, że gra lasta. Mega sadek. Ale memix.
Super mega!
2, 1, i lecimy!
Takie dzieciaki to nie wystarcza oglądania Jetix na kablowce.
Prawda.
Jestem, zobaczcie, jestem i nazywam się Błękitna Meduza.
Błękitna meduza, okej.
Znowu na mojego dobrze.
Ja pierdolę, widzowie. Zajebiste urodziny, nie? <laughs> Ej, ja nigdy nie miałem takich kurwa rzeczy, nie? Zobaczcie, oni kurwa Ferrari kurwa Lamborghini popierdalają, co jest?
Adaś?
Że nie dostała bielizny z Victoria's Secret.
Ogarnij się, ja pierdolę.
Jest wygodnie?
Pa, wypierdoli się. Wow!
Światło pomyślności wreszcie kurwa zgaśnie.
Co ty mówisz?
Uuu, yo!
Marcel zapierdala kurwa w Lamborghini, ma wyjebane na biedaków. Pierdala se lodzika Marcel, kurwa.
Stary Rawgur popełnił samobójstwo.
Czy tu była kolizja? Czy tutaj była kolizja?
O, kłótnia. O, Marcel tak. Kurwa mać. Jebane biedaki się we nie wpierdoliły jakąś audicą za kurwa 500 tysięcy, kurwa.
Że to kółko kręcące się to jest dobry interes.
Jak pojechali, 5 zł do takiego zdjęcia.
Tak. A chłopak już o interesach.
Patrz, co tu się dzieje.
Victoria's Secrety, a ja dostawałem Cotton World z targowiska OMEGALUL.
Cotton World. Dobra, to jest kurwa mini impreza Wojtka Goli, nie?
A ja w swoje urodziny dostałem kawałek ciasta, który sam sobie kupiłem i ojebałem w samotności, a ta w jakimś edicie żyje.
Damn. O kurwa!
Cześć, co z tym moim apartamentem w Dubaju, he?
Ej! Policja!
Ale akcja!
On jest już...
Ale akcja, spierdalają przed psami! Lenka kurwa spierdala przed psami!
O co chodzi?
Ja pierdolę, spierdalamy stary, przecież mamy tonę kraku kurwa w bagażniku! Ja pierdolę, jestem kurwa skończony. Szybko, spierdalaj, nie zatrzymuj się!
Ej! Cicho. O kurde. Ej, wezwanie, dobra. Macie masy wszyscy? Macie masy, nie?
Macie coś przy sobie? Macie coś przy sobie?
Proszę wyłączyć silnik.
Stary zesrany kurwa, nie? Nagle się zrespiła policja ze Stanów Zjednoczonych, kurwa, kurwa.
Istnieje prawdopodobieństwo, że to auto jest kradzione. Teraz kierowca i wszyscy pasażerowie wychodzą z samochodu.
Jak to kradzione auto? Przecież nie kradzione, że kupiłem normalnie.
Nie jest kradzione.
Wejdź.
Nie jest kradzione, przecież kupili za moje pieniądze, kurwa, stary.
Rączki do góry.
Co oni odpierdalają za gówno?
Po 5 pajacyków, szybciutko! Szybciutko, po 5 pajacyków!
Lenka to prank!
Wszystkiego najlepszego, Lenka!
Ale prank, kurwa, nieźle. Och, dobrze się, kurwa, skapnęli w odpowiednim czasie, nie? Kapitan Głowienow przyjechał.
Chodź, przywita się z panem!
Ha, prawie się nabraliśmy. Co z tego, że nam kurwa Lenka zapłaciła, żebyśmy udawali tą reakcję? <laughs>
Okej, no to co? Wracamy wszyscy, jedziemy na
Szeryf, kurwa. Szeryf, kurwa, z Five City, nie?
imprezkę. Okej. Hejka, to Lenka, jej koleżanki
Nie no. <laughs> Ja pierdolę.
Wygląda jak ten ksiądz od czajnika.
Oni przyjechali, kurwa, szeryf, Highway Patrol. Oni tak, Boże, chyba nas policja złapała.
zatrzymane przez policję. Amerykańską, żeby nie było. Cebechciaki. Okej.
A to Pisikela. <laughs> Kurwa mać, nie?
Ale co jest?
Co jest w ogóle? Jebać policję!
Miga, miga.
O nie!
Miga, miga tam. Coś tam miga w tle. Tam jest, tam jest.
Nie no, jak wujkowi prawko zabiorą, to nas ciocia wiezie.
<laughs> Ta, na pewno! Na pewno!
PDW!
Idziecie z odsieczą dwójka.
Odbijają! Odbijają, kurwa, ten.
Tam cały czas miga.
No, jak się nazywa? Konwój.
Ja w ogóle nie podejrzewam.
Policyjna prowokacja!
Ej, czy jedziemy po nich? Dawaj.
A co myślisz, że co się tam teraz dzieje?
Myślę, że im wujkowi zabierają prawo jazdy, albo wypisują mandat i im tłumaczą, żeby tak nie robić.
Ale on po prostu nie jechał tak szybko, tylko głośno.
Ej, chodźmy tam sprawdzić, ciocia. No dawaj. Ale policja to nie ma czerwono-niebieskie.
Ale wykrył to geniusz. Ale to wykrył, nie? Pierdolony Fivehead.
No,
Kurwo głupia. A sąsiedzi tak, kurwa, znowu oni, nie możemy żyć, kurwa. Nie to, że się zmagamy z problemami, kurwa, mamy najniższą krajową, to że nie możemy spokojnie, kurwa, siedzieć, bo tam napierdala jakaś syrena, bo hejka to Lenka przyjechała do wiochy, kurwa. I żyć nie można. Tam jakaś pewnie starsza babcia, kurwa, mieszka, stary, prawie zawału dostała, że to po nią przyjechali, kurwa, ach.
Ale czad! Ale to wygląda!
Ale to wygląda. Marcel mówi tak. Żeście mnie, kurwy, nabrały.
Jakaś
Macie mnie. O, biegnie Erwin, kurwa, pastor.
Lenka, jak to przeżyłaś?
Nie, a każdy o tym wiedział?
Nikt nie wiedział.
Ej, powiem wam, jak to się było. Ale ja uwaga!
Słuchajcie, Lenkę.
Słuchajcie, to było takie coś, że jedziemy autem i my o niczym nie wiedzieliśmy. Jedziemy sobie autem Mustangiem, że to jest niby zwykła przejażdżka.
Nabrałam się. Tak.
Jemy sobie duszki, super ręce do góry i teraz mówi policja. I jeszcze miał taką realistyczną reakcję. W ogóle, że policja, nie no. I my wtedy się zaczęłyśmy śmiać, że a policja nas złapała i w ogóle. A później potem policja mówiła, że jest duże prawdopodobieństwo, że auto jest skradzione. I że wjechaliście.
Też tak macie, że wyobrażacie sobie
O nie!
Ja normalnie się do góry wszystko.
Multiego i Susu Kitty, jak uprawiają stosunek w grze.
Rączki do góry. I potem powiedział, pięć pajacyków. I tak jeszcze kamerka była na aucie.
Dzień dobry. No to niezły prank. Ale proszę, jak pięknie wyglądają panowie. Ale wszyscy
A to tak, stripteaserzy. I kurwa, jak dzieci już wszystkie pójdą, to matka zamówiła stripteaserów. Jak już stary odwiezie, kurwa, dzieci, to on i tak. Skuj mnie.
się nabrali.
Oczywiście mówię o matce.
Tam na tej, na bramie siedzieli. Ja! No prawo ja.
Dokleić tamtego kręcącego się Wojtka gole napis i co się gołąbki śmiali.
Zabrali, no nie. Jedziemy tam, idziemy zobaczyć.
Jebać! <laughs> Przejęliśmy, kurwa, komendę! Jebać policję! A co, stary, kurwa, otworzył kanał, że dziewczyny reagują na przyspieszenie mojego Mustanga? Czy o co chodzi, kurwa?
Okej, Lenka, szeryf jedzie już do swojego domu.
Czy o co, kurwa, chodzi?
Fake taxi.
Ale timing. Kurwa, jak wyjebała po dupie. Ja... Oła, kurwa. Się wypierdalają w ogóle. Co się dzieje, kurwa, co to za dziwne... Dobra. <laughs> Fajny kurwa burger, nie? Ale przestań śpiewać kurwa sługusie, <laughs> bo siara na internet kurwa. Niezły burger, <laughs> dawaj mi to już kurwa skończ, nie? Bo żenada. Ah. Burgera, ej, ona ma osobny w ogóle dom do imprezowania, widzicie to kurwa?
Hejka, jestem Lena Pachut i dzisiaj obchodzę swoje 13. urodziny. Wow! Pozdrawiam was wszystkich i dziękuję wszystkim osobom, które złożyły mi życzenia.
Właśnie nakpalam się gazem rozweselającym.
Marta jedzie. Marta, jak elegancko, ty! Z jaką gracją! Czysto!
Starczy. Starczy tego kurwa.